Halo, halo, Jutrosin wita po raz trzeci z szóstych otwartych motoparalotniowych slalomowych mistrzostw Polski. Emocje od wczoraj są już na najwyższym poziomie, bo to ostatnia szansa na wykręcenie lepszych czasów i oblecenie rywali. Kto wygra w klasie PL1, a kto w klasie PF1? Kto zostanie mistrzem Polski, kto najlepszym zawodnikiem z grona tych zagranicznych? Finały tuż, tuż. Zobaczcie, jak walczą piloci. Z incydentów znów mieliśmy pilota w wodzie, tym razem Belga w sesji wieczornej. I tym razem nic się nie stało, nie licząc sprzętu oczywiście.
But how do you like the water for the safety?
Every championship I have to check the water.
Yes, the temperature is good?
Perfect temperature.
Perfect. We are so happy that you are good, you are fine. Good luck.
W stawkach w obydwu kategoriach najsilniejsi zawodnicy wyraźnie zaznaczyli już swoje aspiracje do podium. Trio Bugdał-Kozarzewski-Winkler rządziło w sesji porannej w klasie PL1, odlatując reszcie stawki o dobrych kilka sekund.
Zdecydowanie się wlatałem, przyspieszam od samego początku zawodów. Niestety ten rok był trudny i zabrakło treningów, także kilka dni treningowych na początku i potem pierwsze konkurencje pozwoliły mi się rozgrzać i wrócić do formy z poprzednich lat.
Jest w zasadzie super, no, bez przygotowania w zasadzie, bo no, nie trenowałem. Silnik też nie jest taki jak od Pawła i od Wojtka, no ale staram się ich tam gonić powolutku. Tak, oczywiście, są tu najlepsi piloci na świecie. Bardziej motywuje, nie stresuje.
W PF1 dominacja Alexa Mateosa z Francji była bezdyskusyjna. Za każdym razem wyprzedzał drugiego Nicolasa Auberta o ponad pół sekundy. Reszta stawki traciło grubo ponad sekundę lub więcej. Chyba dlatego Aleksowi na świeżo po każdym locie nie schodził uśmiech z twarzy.
We have a good time and we will see if we can continue with the little bit windy, bumpy inside the task, but it's right, it's okay.
A piloci z dalszej części tabeli pogodzili się z przewagą najlepszych, szukając mniej wyników, bardziej zaś doświadczenia i dobrej lekcji od najlepszych.
Wrażenia są bardzo dobre, ponieważ jest to dla mnie bardzo duże przygotowanie, bardzo silny trening.
Dużo nowych wrażeń, dużo nowych doświadczeń, no i ganiam się z czołówką najlepszych na świecie, co dla mnie jest mega satysfakcją.
I did quite well performance, but of course the lack of experience make me a little bit nervous, so I confuse few tasks, I did some mistakes, I get a big collapse, but it's okay, it's a good experience which will prepare me for the next year.
Finały jeszcze przed nami, ale Jutrosin i tutejsze mistrzostwa udowodniły już, jak efektownym sportem jest motoparalotniowy slalom.
Slalomowe mistrzostwa odbywają się na wodzie. Na naszych warunkach ta woda jest przy rozległym terenie. Pylony, czyli te wieże, są postawione od linii brzegowej około 100 metrów, co pozwala na pokazanie świetnego widowiska, co pozwala ludziom zobaczyć z bliska, co się dzieje, jak się dzieje. Na naszych warunkach, które udało nam się stworzyć, zrobiliśmy nagłośnienie i osoby, które do nas przychodzą, spacerują, słyszą, kto leci, jak leci, jaki ma czas. Jest system pomiarowy widoczny dla publiczności, a osoby, które akurat nie zobaczą, słyszą właśnie od komentatora wynik zawodnika. To powoduje, że emocje są jeszcze większe, jeszcze fajniejsze, a ta cała namacalność, którą udało się nam stworzyć, powoduje, że to jest sport, który ma szansę się świetnie rozwinąć.
To sport, który z powodzeniem można również transmitować w mediach i być może właśnie taka przyszłość czeka slalomowe rozgrywki. Jest jeszcze coś, co odróżnia te zawody od innych elitarnych sportów. To brak barier między zawodnikami i widownią.
Ludzie bardzo się interesują technologią, możliwościami, pytają o rozmiary skrzydeł, o parametry urządzeń. Niejednokrotnie robimy takie akcje, że pokazujemy ludziom, publiczności, jak ten sprzęt wygląda, pozwalamy go dotknąć, pozwalamy zobaczyć, jak to wygląda skrzydło, jak jest skonstruowane, opowiadamy o tym. Fajnym elementem jest to, że robimy rzeczy, które interesują również dzieci. Przychodzą dzieci, przedszkolaki, chcą zobaczyć, chcą mieć kontakt z tym sportem, bo on jest coraz bardziej dostępny, namacalny, dzięki właśnie tego typu imprezom, które udało nam się zorganizować.
Uwielbiam tu przyjeżdżać, uwielbiam ludzi, znam już troszeczkę miejscowych ludzi, już nawet na koniach z córką zacząłem tutaj jeździć dzięki uprzejmości pani Ewy. Także jest mega, naprawdę jest mega, uwielbiam tu przyjeżdżać.
This is beautiful, yes. I like people, organization, it's awesome. It's my second time here. Last year I was in this competition. It was my first competition, this time it's the second one. And happy to be here competing with the best pilot in the world.
Nigdy nie wiesz, czy mistrz świata mieszka na zawodach tu, czy może tu, a może jednak tam.
Ważne, że jest na wyciągnięcie ręki, a to najmocniejsza dźwignia promocji każdego sportu. Czekając na finały, które z kolei czekają na okienko pogodowe, klasyfikacja generalna. Kategoria PL1 Wojtek Bugdał pierwszy przed Pawłem Kozarzewskim i Szymonem Winklerem. Kategoria PF1 Alex Mateos daleko przed Nikolasem Aubertem i Luboszem Halamą. W małym finale na trajkach powalczą Winkler z Panasem, w dużym Bugdał z Kozarzewskim. W PFC mały finał dla Sarzyńskiego i Walczaka, duży dla Nowickiego i Bernata. Oj, zakręci się powietrze nad Jutrosinem. Do zobaczenia w ostatniej relacji.